Wszystkim, w dzisiejszym odcinku pokażę ogólnie, jak pobrać Minecrafta z tej. Mam nadzieję, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście e, ten film wbijajcie suby, lajki. Chciałbym, żeby było chociaż tutaj nad pod tym filmikiem sto lajków. Abyście wbili, to ja był bardzo wdzięczny. E, ogólnie więc tak. Wybieramy sobie własną przeglądarkę i wpisujemy T-Launcher. I wchodzimy w tą stronę tutaj. I tutaj e, mamy sobie taki coś jak link pobierz. Oczywiście jak wam się pobierze już, będziecie mieli już mm, to się tak załaduje. Ba, tak się będzie wam ładowało ogólnie. Na razie wam będzie się ładowało. Więc musimy poczekać chwilę. Eee, gdy nam się załaduje to wszystko. Więc chwilę poczekam teraz i no musimy poczekać. O. I tutaj mamy sobie, musimy sobie dodać konto, jak wiadomo, dodać konto i back, hasło sobie zaznaczycie. Wybieracie sobie wersję i potem dajecie zainstaluj. Ja już mam zainstalowaną tą wersję ogólnie. I potem, gdy chcecie sobie zmienić skina, oczywiście klikacie sobie tutaj i się i rejestrujecie się. E, Tam będziecie mieli login lub zarejestrować i klikacie sobie w tą ikonkę. Ja już jestem zarejestrowany. I to tyle, po prostu ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się na następnym odcinku. Cześć!